Jesteśmy z Marcinem Różalskim na sesji zdjęciowej przed K S W dwadzieścia i Marcin, deklarujesz się wprost jako satanista i chciałbym dzisiaj o tym porozmawiać, bo o tej walce dużo się mówi, ale jeszcze nic nie wiadomo tak do końca i tak dalej, dlatego wolałbym porozmawiać o takich życiowych tematach. I czy mógłbyś więcej powiedzieć parę słów, od tego wyjdziemy, a potem pociśniemy ten temat.
O sataniście, tak? Tak. To znaczy, słuchaj, ja ci powiem tak. Zacznijmy od tego, yy, kto to jest satanista. Satanista w prostej linii, jakby nie patrzeć, jest to poganin, jest to ktoś, kto nie idzie w dogmatach katolickich, które są najbardziej zakłamanymi, kurwa, dogmatami świata. Wystarczy sobie przeczytać jakąkolwiek, kurwa, mądrą książkę, nie zakłamaną napisaną przez jakiegoś cymbała, kurwa, jakiegoś chrześcijanina, który pierdoli jakieś głupoty, tylko normalną książkę. Polecam y, Biblię Szatana de la Veja, tak? Polecam film, kurwa, Zeitgeist na internecie do obejrzenia. Tam są wszystkie rzeczy wyjaśnione dokładnie, naukowo, tak? Satanista. Jestem satanistą, nie wpierdalam kotów, nie rucham małych dzieci, tak? Wielbię przyrodę, kocham zwierzęta, żyję w zgodzie z naturą, żyję w, w zgodzie z żywiołami, tak? Z, ze wszelkimi zmysłami i, i nie pochwalam, kurwa, tego, co mówi Kościół, nie pochwalam, kurwa, Biblii, nie pochwalam, kurwa, dogmatów, przykazań, to wszystko jest dla mnie denne, bezsensowne. No to jestem satanistą, tak, jestem satanistą.
Mhm. A powiedz mi, w jaki sposób doszedłeś do tego? No bo nikt się nie rodzi w rodzinach, że tak powiem, satanistycznych za bardzo, nie?
To znaczy, słuchaj, inaczej, patrz, inaczej, ja powiem ci szczerze tak, ja jestem pochodzę z normalnej rodziny, moja mama jest po studiach, tata jest po studiach, siostra jest po studiach, yy, moi rodzice, wiesz, pracowali w, w, w zakładzie, który rządzi naszym miastem, moja siostra jest nauczycielem, ja byłem ministrantem, mam wszystkie, bodajże, wszystkie mam sakramenty święte, tylko że słuchaj, dziecko nie rozgranicza pewnych rzeczy, do pewnych rzeczy się dorasta. I wiesz, ja zostałem wychowany w wierze katolickiej, nawet ślub kościelny wziąłem, ale to wtedy już, można powiedzieć, byłem dorosłym człowiekiem i wiesz, rozgraniczałem pewne rzeczy, tylko ślub kościelny wziąłem dla mojej, na tamten czas żony, a nie dla siebie, bo, bo wiesz, bo ja nie przysięgałem przed tym kimś, kogo kurwa nazywamy Bogiem, tylko przysięgałem mojej żonie. Nie poszedłem do spowiedzi, bo nie, nie miałem zamiaru yy, mówić o swoich jakichś tam złych uczynkach. Eee, tylko wziąłem kartkę o, od spowiedzi i wiesz, i dałem ją na siłowni chłopakom, żeby mi ją podpisali, tak, także wiesz, do sensu do tego podchodzę. Eee, pewne wydarzenia w moim życiu, między innymi wypadek, eee, gdy byłem od pasa w dół sparaliżowany w wieku osiemnastu lat, wiesz, yy, później pewne takie wydarzenia w moim życiu spowodowały to, że zacząłem strasznie do tego to drążyć, chciałem zrozumieć pewne rzeczy i wiesz, rozmawiając z ludźmi po studiach teologicznych, naprawdę nie w kategoriach takich, że w nich hukałem, warczałem na nich, buchałem, tylko po prostu w normalnych kategoriach, że mi to wytłumaczyli. Oni na pewne pytania mi nie są, wiesz, w stanie odpowiedzieć. Nie chodzi już o wiarę katolicką, rozmawiałem z ludźmi, którzy są świadkami Jehowy, z różnych tam jakichś sekt, bo są dla mnie wszystko sekty, oni nie potrafią odpowiedzieć na pytania. Po prostu yy, rozmawiałem z bardzo mądrym człowiekiem, yy, teologiem, który, który ma skończone studia teologiczne. Na pewne pytania on mi odpowiedział w schemat taki, że przed Bogiem trzeba mieć pokorę i są pytania bez odpowiedzi. To słuchaj, no to ja pierdolę coś takiego, tak? To jeżeli ktoś mi kurwa powie, że ja mam żyć w tych dogmatach, bo jest życie wieczne, no to ja komuś powiem, ty słuchaj, to wpierdol moje gówno, to znajdziesz pod poduszką kurwa sto tysięcy dolarów. A ty pierdolisz, a no to ja powiem, że ty pierdolisz o życiu wiecznym. Masz kogoś, kto przez życia wiecznego i ci powie, że jest tak zajebiście, nie? No to prosty schemat, wiesz. No i do takich przykładów można mnożyć, wiesz, temat religii, jeżeli chodzi ze mną, to jest temat woda, ja go mogę, kurwa, lać i lać i lać i wiesz, i każdy, kurwa, dogmat, każdy jakieś takie, wiesz, stwierdzenie, które, które katolicy wierzą, wiesz, ślepo i w to wszystko ten, to wiesz, no to ja podważam, podważam wszystko. Nikt mi nie potrafił do tej pory, a mam trzydzieści cztery lata, wytłumaczyć pewnych rzeczy.
No właśnie, bo mówisz, których rzeczy nie, nie wyznajesz, a właśnie zajmujesz, mówisz, że czujesz te jakby powiedzmy sobie siły przyrody, to jest to, co cię tak najbardziej ten, skąd to się wzięło, czy ktoś ci o tym powiedział, czy samemu to zacząłeś?
Tak. To znaczy, wiesz co, nie, to ja ci powiem tak, no ktoś się rodzi księdzem, ktoś kurwą, a ktoś inny złodziejem, tak jak to powiedział, kurwa, mój, mój ulubiony bohater Bogusław Linda w filmie Psy. I wiesz, no ja się po prostu urodziłem takim człowiekiem, że bardzo fascynuje, fascynują mnie żywioły, wszelkiego rodzaju żywioły, fascynuje mnie przyroda, chciałbym, wiesz, odkrywać jakieś takie, kurwa, wiesz, tajemnice przyrody, dlaczego tak, dlaczego srak. Ludzie, jest to jedyny gatunek, który dąży, kurwa, do samozagłady, nie szanuje, kurwa, współistniejących gatunków zwierząt, nie szanuje ziemi, nie szanuje tych wszystkich, wiesz, woda, czy jeziora, morza, oceany, góry, wiesz, no człowiek tego nie szanuje, człowiek dąży do samozatracenia, samozagłady, człowiek martwi się, kurwa, czy telefon komórkowy za chwilę będzie robił mu laskę i czy przez, kurwa, wejście w telefon komórkowy będzie można się, kurwa, teleportować, kurwa, na Marsa, bo bada, kurwa, kosmos, zamiast odbudowywać, kurwa, lasy tropikalne, które, kurwa, wyżynają, zamiast starać się yy, odbudować, kurwa, ginące gatunki, na przykład goryle górskie, tak, których jest raptem, kurwa, kilkadziesiąt, a te skurwysyny latają, zabijają ich po to, żeby sobie z jego łapy zrobić popielniczkę. I to mnie na przykład wkurwia, zabijanie, kurwa, wielorybów, bo taka jest tradycja. To ja będę wpierdolę taką tradycję wprowadzę, będę wypierdalał tych, kurwa, cweli, ruchał, kurwa, ich matki. I też wprowadzę taką tradycję i nikt mi tego nie powinien zabronić, ale to zabronią. I wiesz, taki schemat jest, nie? To, to, to mnie to, mnie to wkurwia. Ja na przykład jestem, wiesz, kocham przyrodę, staram się, kurwa, i jadę na przykład z psami do lasu. Powiem ci ostatnią historię. Pojechałem z psami do lasu. I pojechałem sobie nad jezioro. Było czysto, wszystko elegancko, wszystko cyk, nie? Ja odszedłem, przyszli wędkarze. Nie mam nic, kurwa, ogólnie do wędkarzy, którzy dbają, ale zawsze w jakiejś bandzie znajdzie się jakaś kurwa. Przychodzą gdzieś w to samo miejsce, syf, kurwa, nie mogli kurwy wziąć po sobie puszek od piwa, paczek po chipsach. I wiesz, i moje psy sobie latają, latają i widzę, stoi taka jedna kurwa przy jeziorze i wiesz, i od słowa do słowa, od słowa do słowa, no i zafundowałem po prostu wcześniejszą kąpiel w tym roku.
I wiesz, no i, no i, no i, no i tak to jest, wiesz, i mnie to na przykład bardzo wkurwia, nie mogę nic z tym zrobić, nie mogę nic z tym zrobić i nic z tym nie zrobię, ale no mnie to na przykład bardzo drażni, nie? Ja na przykład to całkowicie inaczej poukładał, no i niestety tak to jest poukładane i wiesz, no i, no i, no i gdzieś tam kurwa wewnętrznie cierpię.
Mhm. A tak myślisz na takim gruncie polskim, tak? Bo mówisz o tych wygina- ginących gatunkach i tak dalej. A na gruncie polskim, jak myślisz, co ciebie różni w takim podejściu do życia od takiego zwykłego katolika? I mówię bardziej o tych codziennych sprawach, bo wiadomo, że są te takie kontrowersyjne i tak dalej.
Wiesz, powiem ci tak, ogólnie gatunek ludzki jest, odwróć się i zobacz co jedzie, nie? No i nie, tam dalej. I słuchaj, i powiem ci tak, e, dlaczego jestem, jestem patriotą, jestem patriotą, ale jestem patriotą w kategoriach kocham las, kocham zwierzęta, kocham Polskę, mamy piękny kraj, ale ci kurwa, którzy są najważniejsi w tym kraju, w ogóle nie, nie martwią się o ten kraj właśnie w takimi, takimi kategoriami, żeby to wszystko jakoś, wiesz, pięknie wyglądało, żeby o to wszystko dbać, tak? W ten sposób, wiesz, mnie to wkurwia, nie? Przy, przy, przy... I słuchaj, to jest, to jest właśnie to, co mnie różni od katolika. Każdy człowiek, bo to jest nasza natura, jest pazerny, obłudny, kurwa, zakłamany. Staram się pewnych granic nie, prze, nie przekraczać i być otwartym, być, być, wiesz, być szczerym. Pomagam moim przyjaciołom, jeżeli oni się w, nie, nie, nie sprzeniewierzą, nie żałuję nikomu nigdy swojej pomocy, czy pieniężnej, czy takiej, czy srakiej. Wiesz, ogólnie Polacy byli dymani przez wszystkich. Nie mamy, kurwa, takiej tożsamości narodowej. Byliśmy, kurwa, dymani przez Niemców. Byliśmy dymani, kurwa, przez Rusków. Gdy pomogliśmy, kurwa, Anglii, ostatnio był taki program Dywizjon trzysta trzy, powiedział, kurwa, czy jesteśmy już na chuj potrzebni wypierdalać do domu. No to jak wracaliśmy do domu, to nas dymali. Nie mamy tego, nie potrafimy się, kurwa, tak, wiesz. Staraliśmy się o przyjęcie, kurwa, do Unii Europejskiej, tak? Niemcy, Francja nie szli, kurwa, do Iraku, nie szli do Afganistanu, ale Stany poszły, powiedzieli, chodźcie, kurwa, z nami, a my jak te, kurwa, osły poszliśmy, tak? Poszliśmy, kurwa, tam, mimo że traktują nas jak, kurwa, cymbałów i nie znieśli do tej pory wiz. I mnie to wkurwia, wiesz, mnie to wkurwia, e, jestem patriotą, bo, bo, bo wiesz, bo, bo mówię, kocham lasy, kocham jeziora, kocham łąki, kocham Polskę jako Polskę, jako, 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 wiesz, jako krainę, tak? A nienawidzę tych, kurwa, wszystkich, co tym rządzą, co tym zarządzają i co powodują, że w Polsce jest, kurwa, tak jak jest i, i przez to, że jest właśnie taka polska mentalność, taka, wiesz, yy, jesteś, kurwa, do czego, ludzie cię kochają, dopóki się starasz do czegoś dojść. Zaczynasz do czegoś osiągać sukces, to już jesteś kurwą, już z tobą jadą, nie? I wiesz, i to mnie strasznie wkurwia, wkurwia mnie ta polska właśnie mentalność, staram się być od tego jak najdalej i staram się, żeby to mnie nie pochłonęło.
Mhm. A jak myślisz, y, tak jakby mówisz często, że właśnie ci ludzie o tej katolickiej mentalności są tak naprawdę są bardzo słabi. I czy masz jakąś taką radę dla ludzi, jak być silnymi w życiu, jak się zmieniać w takim kierunku, co ty uważasz, że to jest stosowne?
To znaczy nie, wiesz, ja ci powiem po prostu, ludzie są, ludzie są ludźmi wygodnymi, ludzie lubią przyjmować coś, jak jest im dane i oni nie starają się tego grzebać. Jeżeli ktoś, kurwa, wiesz, tak jak właśnie w tej wierze katolickiej powie, że jest tak, no to jest tak, no i on to przyjmuje, on tego nie stara się drążyć, bo po prostu to jest od pokoleń, od pokoleń, od pokoleń. I tak po prostu to, to jest, wiesz, wszystko przyjęte. Ja nie mówię, że ludzie katolicy są ludźmi słabymi, bo to, bo, bo to wiesz, nie można tak powiedzieć. Tylko wiesz, to jest zakłamanie, to jest obłuda, słuchaj, yy, nie zabijaj, tak?
To pokaż mi teraz jedną wojnę, jedną, tylko jedną, ja zawsze to powtarzam, nie chcę dwóch wojen, która była prowadzona w imię szatana. Wszystkie imię, wojny były prowadzone w imię Boga. A Bóg mówi, nie zabijaj. Co jeżeli kurwa Bóg jest, przypuśćmy, jest, tak, zakładamy, jest Bóg i ludzie w jego imieniu zabijają, no to on powinien ich rozjebać. No bo skoro jego łamią tak, tak? Druga sprawa, jeżeli jest Bóg, jest kurwa taki kurwa jak ja, idiota, który z nim jedzie, który kurwa przeciwstawia się w każdej możliwej postaci, który kurwa ubliża kurwa temu wszystkiemu i jest człowiek i mi się dobrze wiedzie. Ja nie narzekam, że mi się źle wiedzie. Ja mam kurwa samochód, taki jaki marzyłem kurwa, w chuj, że ma dziesięć lat, ale ja marzyłem o nim dziesięć lat temu. Mam mieszkanie, chuj, że w kredycie hipotecznym, ale mam. Mam dwa zdrowe psy, mam piękną kobietę, którą kocham, mam zdrowych rodziców, wychowali mnie dobrze, mam jakiś tam swój kurwa budżecik, który wystarczy mi kurwa na dwa trzy lata kurwa nic nie robienia, mogę leżeć do jajcami. A jest człowiek, który no przypuśćmy, no jest w chuj dobrym katolikiem, wiesz, ma wszystkie te dogmaty, kurwa, przestrzega naprawdę ten i wpierdala gówno, jest bity, jest poniżany, jest ten. To zaraz, to gdzie jest sprawdzić, bo co? Bo tutaj musi przejść, kurwa, taką próbę, kurwa, żeby życie wieczne, a może nie chce przejść takiej próby. I później, ci, no, bo życie wieczne, no to o życiu wiecznym już przed chwilą rozmawialiśmy, wiesz, i to jest, kurwa, dla mnie pojebane i chore, nie?
I ostatnie takie pytanie, co prawda takie trochę po bandzie, bo nie jesteśmy Religia T V, tylko M M A News kropka P L, ale właśnie jak się zapatrujesz w takim razie na sprawę życia po-, pozagrobowego? Czy masz jakiekolwiek wyobrażenie o tym, czy masz jakieś, na czym się opierasz, czy zupełnie nie jesteś tego pewien?
E, nie, ciekawy jestem, co jest, no bo wiesz, no bo, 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 bo każdy jest tego ciekawy, nie? Na pewno nie wierzę, wiesz, w niebo i piekło w kategoriach, że wiesz, że jest kurwa niebo, w którym wszyscy chodzą, o jak mi jest kurwa dobrze i się trzymają kurwa za jajca, albo piekło, że będę się smażył kurwa, wiesz, nie? Czy coś jest? No, mam nadzieję, mam nadzieję, że, że wiesz, że, że nic nie ma, że po prostu zasypiamy i śnimy sobie jakoś tak, wiesz, nie? Ale z drugiej strony myślę, że no jest coś takiego jak déjà vu, prawda? Każdy coś tam ma, także może gdzieś, wiesz, no są, są rzeczy, o których, kurwa, my nigdy się nie dowiemy i wiesz, no i ciężko to wytłumaczyć. Raz mi się zdaje, że nic nie ma i może tak bym wolał, ale gdzieś tam wewnętrzny głos jakieś takie, wiesz, mówi, że jednak chyba gdzieś coś tam jest, prawda? Także ciężko mi odpowiedzieć na to pytanie.
No, to było ostatnie pytanie w, w głosie e, najgłośniejszego samochodu w Warszawie teraz. Dzięki za wywiad i powodzenia na K S W dwadzieścia.
Dziękuję wszystkich, pozdrawiam i chciałem pozdrowić te kurwy wszystkie, co się tak prują na tych forach. Dostarczajcie mi więcej ubawu i moim wszystkim tym, a wiedzcie o tym, że wasze ryje są wtedy najbardziej zdziwione, gdy ja tak staję naprzeciwko kurwa was i wiem, że to jesteście wy. Pozdrawiam i do zobaczenia.
Dzięki jeszcze raz. Dzięki.